Dzień dobry, nazywam się Maciej Kujawski i jest ze mną Adam Sołtys.
Witam wszystkich.
Jesteśmy z Koła Naukowego Filmoznawców Uniwersytetu Łódzkiego i witamy Was w serii podcastów Groza a romantyczność realizowanej w ramach wydarzenia Mickiewicz filmowy – Echa ballad i romansów w polskim kinie. Zapraszamy do wysłuchania pierwszego odcinka. Będzie to odcinek wprowadzający, w którym opowiemy ogólnie o postaci Adama Mickiewicza, jego stylu, tematach, które podejmuje i zamierzamy to zrobić na podstawie omówienia jego trzech ballad, a mianowicie Świtezianki, Świteź i Lilię.
Tak, bo też myślę, warto wyjaśnić, jaki jest w ogóle cel tego podcastu, bo chodzi o takie odszukanie jakichś ech tej twórczości Adama Mickiewicza w polskim kinie grozy.
Mhm.
Czy w ogóle da się mówić o czymś takim?
Tak.
Jeśli tak, to na jaką skalę?
Tak, dokładnie.
No i też może tak nie przesadzajmy z tym <laughs> opowiadaniem o postaci Adama Mickiewicza, bo to nie będzie, zdecydowanie nie będzie to lekcja polskiego z liceum.
Bardziej zrobimy to poprzez omówienie wierszy, przede wszystkim, żeby ten styl jego wyłuskać. Nie będziemy tutaj jego <laughs> biografii opowiadać.
Tak, streszczać życia, że się tam na Litwie rodził i w ogóle.
Tak. Mhm. Ale właśnie i chcemy się zastanowić w sposób filmowy, właśnie może podać nasze przykłady takich filmów, które nam się kojarzą, czy właśnie sposób takiego filmowego obrazowania, który czuć w tych wierszach, bo miejscami, no powiedzmy, sposób podania ekspozycji, sposób opisania świata jest taki, że no łatwo jest nakręcić film na podstawie wielu utworów Adama Mickiewicza i wydaje nam się, że gdyby Adam Mickiewicz żył dzisiaj, to być może, kto wie, byłby filmowcem. Tak filmową wyobraźnię tutaj posiada.
Albo będziemy się ewentualnie kłócić i na przykład, no według mnie w dużej mierze te... Znaczy da się może wysnuć taką tezę, że może to nawet niekoniecznie są echa samego Mickiewicza, ale da się po prostu tutaj wysnuć taką tezę, że po prostu te filmy, które będziemy omawiać, mają bardzo silne wpływy generalnie z romantyzmu.
Mhm.
Że to niekoniecznie musi być Mickiewicz, również on, ale nie tylko.
Tak, też jeszcze warto na początku zaznaczyć, że skoro będziemy mówić o polskim kinie, to warto zauważyć, że w polskim kinie jest silna tradycja właśnie literacka, w sensie wiele filmów polskich, które są uważane za arcydzieła powszechnie, no mają swoje źródło w absolutnym kanonie literatury, tak? Myślę, że chociażby Ziemia obiecana tutaj się przypomina i myślę, że ta literatura jest dla polskiego kina niezwykle istotnym punktem odniesienia. No i właśnie ten Adam Mickiewicz, który również powraca, nie tylko w formie bezpośrednich adaptacji jego dzieła, ale właśnie poprzez inspiracje i głównie tymi inspiracjami Z tych mrocznych, bardziej...
Tak, czy takie po prostu czerpanie, wyciąganie z niektórych dzieł jakichś różnych elementów i tworzenie z tego takiego, no wymieszanie tego i zrobienie z tego po prostu czegoś nowego, co czerpie z tych utworów romantycznych.
Tak. Tak, myślę, że możemy przejść do omówienia pierwszego z wierszy. Nie będziemy tego <laughs> robić w formie tutaj, nie wiem, streszczenia maturalnego.
Tak, chociaż no lekko powiedzmy zarys historii tam przedstawionej opowiemy, ale raczej nie będzie to jakieś, no nie będziemy tych ballad na pewno deklamować.
Tak. Tak, i zaczniemy od właśnie Świtezianki, która jest chyba najpopularniejszym utworem z Ballad i romansów, najczęściej omawianym i najwięcej chyba jego opracowań można znaleźć. To jest dość taki słynny tekst. Pokrótce opowiada o dwójce zakochanych, młodym chłopaku, młodej dziewczynie, którzy spotykają się w lesie każdej nocy i dziewczyna jest bardzo tajemnicza. Każdej nocy jakby znika ze spotkania. Chłopak jakby chce się więcej o niej dowiedzieć, chce ją zaprosić do domu, ale niestety ona zawsze znika w tajemniczych okolicznościach. I z tego powodu składa w tym momencie przysięgę wierności względem tej dziewczyny. No ale z czasem wracając w nocy z tego spotkania, obok jeziora zauważa piękność, przedziwną piękność, która mu się objawia i zachęca go do spotkania, do podejścia, kusi go, można powiedzieć. Chłopak początkowo jakby się wzbrania, ale z czasem no niestety nie udaje mu się i zaczyna biec w środek jeziora. I kiedy podbiega z bliska, zauważa, że jest to tamta dziewczyna, która zwyczajnie poddała go próbie wierności właśnie. I razem popadają w otchłań wodną i zostają skazani, można powiedzieć, on zostaje skazany, tak?
Znaczy, tak, to chłopak jest przykuty do modrzewia, a dziewczyna sobie tańczy na tym jeziorze.
Tak. Jakby tam jest napisane, że on rozpacza pod tym modrzewiem, coś w tym stylu, że tak, taka wieczna tułaczka. Często właśnie w tych wierszach karą za coś jest coś wiecznego, coś, co się nigdy nie skończy. I to jest chyba najgorszy taki strach przed czasem.
No ale to takie jeszcze ze starożytności.
To wiadomo, to też myślę, że jak najbardziej można znaleźć tutaj tego źródło. Tak, na pewno warto zacząć od tego, że tytuł Świtezianka to jest nazwa legendarnej nimfy wodnej. To jakby o to fantastyczne stworzenie tutaj chodzi. Zresztą skoro będziemy mówić o horrorze, to warto zaznaczyć, że taka jedna z takich klasycznych definicji horroru jako gatunku filmowego jest taka, że musi być tam potwór. I tutaj jakby nie patrzeć, no ten potwór jest ta kreatura, aczkolwiek niekoniecznie ona tutaj jest zła, czy głównym źródłem powiedzmy, okrucieństwa i strachu.
Znaczy w pewnym sensie da się powiedzieć, że ta nimfa jest źródłem zagrożenia, no bo ma ewidentną jakby przewagę, nie wiem, supermocy nad tym chłopakiem, no ale nie jest ta nimfa tutaj antagonistką tej historii, tylko bardziej to jest ten myśliwy, bo to był myśliwy.
Mhm. Na pewno właśnie pierwsze, co przykuwa taką uwagę, myślę, w trakcie czytania tego tekstu, to jest to, jak oszczędna jest ekspozycja, ale względem bohaterów, bo co do przyrody mamy ją dość szczegółowo opisaną, to jest przyroda, to jest, no, bez opisów przyrody prawdopodobnie Mickiewicza by nie było, tak nie byłoby, byśmy, no jakby to jest coś, co silnie się z nim kojarzy, wydaje mi się, że faktycznie to się zżyło z tą postacią. Natomiast właśnie już na początku czuć niedopowiedzenia i wydaje mi się, że to jest coś często, co w horrorze się pojawia, oszczędna ekspozycja, to, że jest taki nacisk na nasze wyobrażenie. Mam wrażenie, że często jakby nam się wydaje, że jest jedna odgórna interpretacja, ale tutaj poprzez ten szczątkowy opis często, to myślę, że bardzo ważny jest proces myślowy odbiorcy i to, jak on podąża za tym prostym sygnałowaniem możliwych sytuacji. Tam często jest coś niekonkretnie podane, a my musimy sobie domówić albo ukonkretnić właśnie. I tak samo bohaterowie są niedookreśleni. Myślę, że się zgodzisz, zwłaszcza ta postać nimfy, która na początku jest napisane, że chłopak jest myśliwym, a dziewczyna nie wiem. Więc myślę, że to już jest ciekawe na wstępie i takie dość horrorowe.
Tak, no i pewnie dałoby się tutaj właśnie wysnuwać ten, no bo taką popularną właśnie, najpopularniejszą chyba interpretacją tej ballady jest to właśnie, że to jest o tej próbie wierności, że tutaj antagonistą jest ten myśliwy, no ale przez to, jak bardzo właśnie niedookreślone są te postacie, no tak naprawdę nie wiemy, czy w teorii ta nimfa nie miała złych zamiarów od samego początku i ona wiedziała, jak to się skończy.
Mhm, dokładnie, tak. Też jakby to, co jest typowe dla tego utworu, ale też pozostałych dwóch, które omówimy, to to, że strach czy zło nie wynika z fantastycznych kreatur. One są nośnikami często jakiejś tragedii, jakiejś zemsty właśnie, ale zło u Mickiewicza zawsze czai się w człowieku i to tutaj silnie widać, ten humanizm tego zła, to, że chłopak nie może po prostu oprzeć się tutaj złamaniu przysięgi, to wszystko sprawia, że mamy do czynienia z tym mrocznym zakończeniem, bardzo takim tragicznym, wręcz takim, no, takim kataklizmem, gdzie zapadają się w te głębie jeziora. To jest bardzo tak opisane, niezwykle podniośle, niezwykle dramatycznie. I właśnie te potwory mszczą się za szkody, za to, co człowiek wyrządził wyłącznie.
Albo ewentualnie ludzie mszczą się na innych ludziach, jak to na przykład mamy w Liliach.
Tak, dokładnie. No i myślę, że jeszcze warto tutaj wrócić do przyrody, że są tutaj jakby elementy, które są, tak myślę, dość symboliczne. Księżyc, taki stały element kina grozy, który zapowiada pewien ważny czas, czas magiczny, w którym wydarzy się właśnie coś kluczowego dla historii, zapowiedź odkrycia jakiejś tajemnicy, jakiegoś wyjątkowego czasu, metamorfozy, też to wzburzone jezioro, które jest przepięknie opisane, też buduje właśnie klimat tego, że wiemy, że zaraz wydarzy się coś niezwykle tragicznego. I myślę, że możemy przejść do drugiego utworu, jeśli nie masz nic do dodania.
Nie, myślę, że nie.
To jest wiersz Świteź.
Ballada.
Tak, balada, który opowiada o mężczyźnie. Jest opisany w wierszu jako pan na Płużynach. Znaczy opowiada, no od niego się zaczyna, można powiedzieć, że on chce zorganizować wyprawę w celu zbadania tajemniczego tytułowego jeziora, które właśnie nazywa się Świteź. Następują całe przygotowania, zostają zarzucone sieci do tego jeziora, żeby je zbadać i zostaje wyłowiona kobieta, która ostrzega mężczyzn przed ciekawością,
Znaczy, no, ona tam mówi, że normalnie każdego śmiałka, który na to jezioro wyruszy, to ona wciąga pod wodę i go topi, ale przez to, że to jest jakby chyba tam dziedzic jakiś tam okoliczny i dodatkowo jest osobą bogobojną, to go oszczędzi i opowie mu historię tego miejsca.
tak, związaną z jego przodkami i tym, że zaczyna tutaj snuć opowieść o tym, że kiedyś to jezioro, w miejscu tego jeziora stało miasto. I to miasto było najeżdżane, było w trakcie wojny, tak? I to miasto było długo atakowane, jakby nieudolnie się broniło i kobiety, które zostały w domach, zaczęły błagać Boga o śmierć, żeby zakończyć to ich cierpienie, te ich zmagania. Natomiast Bóg wtedy, odpowiadając na te zażalenia, całe miasto <laughs> zażalenia, całe miasto wtedy się zapadło, zostało zatopione, w miejscu tego powstało jezioro, więc pewnie gdzieś tam na dnie tego jeziora do teraz szczątki tego miasta są, natomiast mieszkańcy miasta zostali zamienieni w rośliny, które otaczają to jezioro i to są rośliny trujące.
Zażalenia brzmi tak ten.
Tutaj może wytłumaczyć ciekawostkę przyrodniczą.
Znaczy, prawdopodobnie chodziło o taką roślinę, która się nazywa stroiczka, ale to nie jest jakby pewne w 100%.
I na koniec jeszcze po tym, jak ta nimfa kończy opowieść, wraca do jeziora i to jest w zasadzie koniec. I tak, ponownie bardzo prosta historia. W zasadzie dużo ważniejszy jest opis, przede wszystkim opis przyrody, opis tego jeziora, który no wydaje mi się niezwykle ciekawy właśnie to, że jest opisane jako to jezioro jest opisane jako taka nieprzenikniona otchłań. Miejsce, którego jakby nie da się łatwo opisać. Jakby tam jest napisane, że nie wiadomo gdzie dno, gdzie szczyt. Człowiek, który przychodzi do tego jeziora, jakby jest zawieszony w pewnej przestrzeni i sam jakby poddaje wątpliwość tutaj swoje istnienie, można powiedzieć, że to mi się wydaje ciekawe, jak bardzo Jak bardzo ten motyw tajemnicy jest podkreślony tymi porównaniami. No i samo miejsce jest opisane jako nawiedzone, jakby nie patrzeć, bo człowiek, który się zbliża do tego jeziora, słyszy hałasy, widzi dym. To są te wizje tego miasta, które kiedyś tu było, wizje tej wojny. Potem już słychać tylko milczenie ludzi i pacierze. Więc to się wrzuca w oczy, myślę, czytając ten wiersz, że no absolutnie nie ma tutaj jak racjonalnie do tego podejść. To wszystko to jest sfera oniryzmu, sfera jakichś <clears throat> sennych wizji. I jest to no, dość przerażające jak na utwór z tamtych czasów.
Tak, w ogóle to jest taka bardzo apokaliptyczna wizja.
Tak.
I podobnie jest właściwie jeszcze w tej trzeciej balladzie, którą będziemy omawiać, czyli w Liliach, gdzie tam po prostu takie, nie wiem, mi się to osobiście kojarzy z Diablo z jakiegoś <laughs> powodu.
Czyli w Liliach. <laughs> Znaczy, tak, no na pewno ten utwór też po raz kolejny porusza motyw kary. To jest niezwykle istotny motyw dla Mickiewicza, ale ogólnie też dla wielu poetów i twórców romantyzmu, że ta kara musi się odbyć, że żadna zbrodnia nie może pozostać bez odpowiedzi. Tutaj mężczyźni po latach jest opisane, że mężczyźni, którzy schylili się po te kwiaty, jakby, czy żeby zrobić sobie z nich wianki, to potem umierali. Zresztą bardzo brutalnie jest to opisane, wydaje mi się, jak na ten utwór, bardzo szczegółowo te śmierci są opisane. Więc tak, i na pewno z tego utworu wyłania się ten motyw konfrontacji człowieka z przyrodą, w zasadzie może jakieś dziwne połączenie. Często ma się wrażenie, czytając utwory Mickiewicza, że człowiek nie potrafi odłączyć się od tej przyrody, że to są takie siły przenikające się. Nie wiem, czy też masz takie wrażenie.
No myślę, że można się z tym zgodzić.
Mhm. Możemy przejść chyba do Lilii, ostatniego utworu. Lilie to jest utwór, który zaczyna się od tego, że żona zabiła męża i go pochowała, po czym zasadziła tam kwiaty. Śpiewa słynną piosenkę, żeby kwiaty rosły tak wysoko, jak mąż leży głęboko.
Czy ja wiem, czy taką słynną?
<laughs> Dla mnie jest słynna. Jakby co dzieje się dalej? Po pierwsze pojawia się postać pustelnika, do którego ona przychodzi po radę. To jest dość istotna postać.
Tak, tylko też kluczowe, co tam w czasie rozmowy zauważa pustelnik, że żona do niego przychodzi po radę nie dlatego, że ona jakoś żałuje swojego czynu, tylko dlatego, że boi się kary.
Mhm. Tak, dokładnie. To jest jakby, no, negatywna postać jest tutaj bardzo <laughs> główną bohaterką, można powiedzieć. I z czasem trwania utworu przyjeżdżają bracia tego zabitego męża. Obydwaj zakochują się w dziewczynie, chcą walczyć o jej rękę. Tam jest opisane, że już wstają do pojedynku. Ona tam... No...
Znaczy, oni tam początkowo przyjeżdżają, że oni wszyscy trzej wracają z wojny, tylko ten brat się odłączył i właśnie ci bracia przyjeżdżają oczekując jego przyjazdu, jego powrotu, no tylko, że to mija chyba rok, jeśli dobrze pamiętam, i oni po prostu spędzają czas w tej wsi się zakochują w tej kobiecie.
Tak. Mhm. Tak, dokładnie. No i tutaj bezradna kobieta nie wie w zasadzie, co zrobić, bo chciałaby mieć tutaj kolejnego mężczyznę u swego boku, ale nie wie, którego wybrać. I pustelnik wpada na pomysł, żeby upletli wianki i który będzie piękniejszy, czy który ona wybierze, to wtedy ten zdobędzie serce dziewczyny. No i finał <laughs> tego utworu, można powiedzieć, kończy się w kościele, gdzie te wianki są prezentowane i co ważne, te wianki zostały uplecione z kwiatów, które były na grobie tego brata zabitego. I wtedy w kościele dzieje się to bardzo horrorowo, bo drzwi stukają.
Znaczy tam najpierw ta kobieta wybiera jeden z wianków i tam jeden z braci się zgłasza, że to jego, ale drugi w tym momencie się wtrąca i mówi, nie, nieprawda, to jest mój.
Tak. Mhm.
I zaczynają walczyć ze sobą.
Tak, tak. No a następnie dzieją się magiczne rzeczy, można powiedzieć, czyli trzaski drzwi, światła zgasły i wpada mężczyzna w białej zbroi, prawdopodobnie, tak ja to interpretuję, można to różnie interpretować, jak to jest opisane. Jest to właśnie zabity mąż i mówi, że kobieta nie dotrzymała tutaj obietnicy wierności i cały kościół wtedy się zapada i w tym miejscu wyrastają kwiaty, co jest taką klamrą narracyjną względem początku. Znowu mamy motyw zbrodni, zemsty i kary. Myślę, że ten utwór mi się chyba najbardziej też podoba w sumie po zastanowieniu.
No tak, jest taki najbardziej... Opowiada chyba najbardziej konkretną historię, taką dosyć zamkniętą.
Tak, dokładnie. Też jakby, mimo że w tych utworach ludzie są bardzo prosto opisani, mają bardzo proste charaktery, to są często jakieś archetypy, a ich czyny są definiowane w taki sposób fizyczny, poprzez ich czyny po prostu. Nie ma tam żadnej za bardzo głębi, to są bardzo proste postaci. Natomiast tutaj właśnie bardzo mi się podoba to, jak opisana jest ta kobieta pod względem jej zachowania. Myślę, że to jest bardzo filmowe i będziemy mówić w kolejnym odcinku o Andrzeju Żuławskim i jego twórczości. Wydaje mi się, że sposób tutaj aktorstwa, jaki by był w filmie, powiedzmy, na podstawie tej balady, byłby taki właśnie w stylu Żuławskiego, czyli bardzo ekspresywne. Myślę, że aktorka musiałaby dać z siebie bardzo dużo tej energii, żeby to pokazać. Po raz pierwszy, gdy ta postać dziewczyny puka do pustelnika, to pustelnik jest przerażony, widzi ją jakby jako upiora. Ona sama jest taka jakby w majakach, zachowuje się bardzo dziwnie, tak nieprzewidywalnie. Mam wrażenie, że ogólnie bohaterowie u Mickiewicza często podejmują pochopłe, nagłe decyzje bez zastanowienia, jakby byli w jakimś opętaniu, właśnie w jakichś majakach. I mówię, że to silnie właśnie powróci przy okazji Żuławskiego i to jak tam portretowane są jego postacie. I na pewno też ten utwór jest ponownie dość pesymistyczny. No, mamy tutaj temat przemijania tak naprawdę, upadku, ruiny, właśnie temat takiego rozpadu.
I cienka granica między życiem a śmiercią. Myślę, że tutaj to silnie widać i nie tylko właśnie w filmach wspomnianego Żuławskiego, ale kilku innych filmach grozy, chociażby w Medium czy Wilczycy zobaczymy właśnie, jak cienka jest ta granica między życiem a śmiercią w kinematografii grozy w Polsce. Na podstawie właśnie Lili ja lubię właśnie pokazywać to, że również w horrorach bardzo często potwory w filmach za coś się mszczą. W tym momencie mi się przypomina coś, można to uznać powierzchownie, że to jest z dalekiego, <laughs> zupełnie odległego rejonu tutaj, ale mam na myśli Ptaki Hitchcocka. Wydaje mi się, że to jest film, w którym właśnie tytułowe potwory, czyli te ptaki.
Nie wiem, nie widziałem filmu.
<laughs> Ale ja tutaj podaję taki mały, mały przykład.
Ale tak, jakby da się bardzo dużo tego typu przykładów znaleźć, nawet no Frankenstein, który jest jako proza, jest utworem właśnie z okresu romantyzmu, no i tam też jest może niekoniecznie motyw, nie, no w sumie motyw zemsty za krzywdy tak naprawdę, chociaż tam potwór był ofiarą tak właściwie.
Bardzo łatwo jest to... Mhm. Tak. Tak. I właśnie podaję przykład Ptaków, bo to jest taki film, który z jednej strony, no można na wiele sposobów interpretować. Ta interpretacja jest jakby nieskończona w wypadku tego filmu, gdzie no, tajemnicze ataki ptaków można interpretować jako katastrofę klimatyczną, jako zapowiedź, nie wiem, końca świata. Myślę, że naprawdę można dużo tutaj dopisać tej przyrodzie, która mści się na człowieku i tutaj w zasadzie nie wiadomo z jakiego powodu. I to wydało mi się taki ciekawy przykład.
Można by może w ogóle powinniśmy inną listę ułożyć i omawiać film Drzewa tego.
<laughs> No tak, tak.
Jak on się nazywał, ten reżyser?
Nie, właśnie ja to podaję jako mały przykład, bo to aż tak nie jest związane. Królikiewicza, tak, drzewa.
Tak, Królikiewicza. Bo tam też chyba ostatecznie nie wiadomo, o co chodziło z tymi drzewami.
To chociaż tam chyba bardziej jest to sugerowane.
Znaczy w tym filmie nic nie wiadomo, ale
Tak, tak, ale też wiele jest takich filmów. Jest film Zdarzenie, na przykład <laughs> M. Night Shyamalana, który też opowiada o drzewach, które zmuszają ludzi do samobójstw. No, ale to chyba temat na inny odcinek.
no to jest ten. Jest też podobny motyw na przykład w Lustrach Alessandra Aży.
Mhm. Tak.
No to jest generalnie popularny motyw. Jest chyba taki film Drzazga? Splinter? Nie widziałem go, ale kojarzę, że tam też był podobny motyw, gdzie była właśnie opętana czymś drzazga, która zmuszała ludzi do strasznych rzeczy.
Mhm. Tak, ale...
Tylko właśnie też, no bo w Liliach można powiedzieć, że zemsta jest uzasadniona.
Mhm. Tak.
A wydaje mi się, że jednak często w tym bardziej współczesnym horrorze to można tak trochę się kłócić, czy tak naprawdę ten potwór, który się mści, to jest faktyczna zemsta za krzywdy, czy to jest bardziej jakieś takie, czy to ma logiczne uzasadnienie, czy to nie jest po prostu tam jakaś tam wymówka twórców, żeby zrobić krwawą rzeź.
Mhm.
I tutaj mówię między innymi o slasherach.
No na pewno po raz kolejny Lilie to jest znowu utwór o tym złu, które jest po prostu zaszczepione w człowieku i jakby prędzej czy później ono wyjdzie. No dość taka pesymistyczna, dekadencka, można powiedzieć, wizja. Myślę, że możemy przejść do takiego podsumowania.
Tak, tylko też nie do końca tak naprawdę, bo chyba nie znamy motywacji tej kobiety, z tego co pamiętam. Tam nie jest wyjaśnione.
W Liliach?
Aha, nie jest chyba wyjaśnione, dlaczego ona tego męża zabija.
Nie, nie. To jest jeszcze bardziej, bardziej niezbadane, można powiedzieć, i tajemnicze.
Więc to też jest takie kolejne niedopowiedzenie, bo może na przykład gdyby to było bardziej opisane, to okazałoby się, że to jest tak jak najbardziej umotywowana zbrodnia.
Tak. No ogólnie to jest bardzo chaotyczna postać, która właśnie zdaje się działać niczym te takie wzburzone siły natury. Myślę, że gdyby została ona zamieniona w jakieś morze na koniec wzburzone, ja bym to widział, <laughs> ale niestety Mickiewicz tego nie wybrał.
No, tak, Kościół by się zmienił w morze, tak?
Tak, no, podobnie jak w Świteziu. Tak, no myślę, że można przejść też do podsumowania, które jednocześnie będzie zapowiedzią, o czym będziemy mówić w kolejnych odcinkach. No będziemy szukać właśnie polskich horrorów, które realizują te mickiewiczowskie elementy tej poetyki i prawie zawsze będą to filmy, które w mniejszym lub większym stopniu nawiązują do ludowości, na pewno do folkloru, do jakichś pradawnych wierzeń czasami, a sytuacje fantastyczne prawie zawsze będą mieć jakieś podłoże silnie historyczne, będą, można powiedzieć, metaforą burzliwych dziejów i na to głównie zwrócimy uwagę. Oczywiście ten kontekst historyczny w przypadku tych ballad aż tak silny nie jest, ale w przypadku Dziadów czy wielu innych tych najsłynniejszych utworów Adama Mickiewicza myślę, że ma bardzo ważne znaczenie i w przypadku kina też właśnie Andrzeja Żuławskiego i filmu Diabeł, o którym powiemy w kolejnym odcinku, to będzie takie prominentne, można powiedzieć.
Tak, tylko to też jest jakby kwestia tego, że powiedzmy próba badawcza pod tytułem Polski horror jest wyjątkowo mała.
Mhm. Tak.
Tych filmów nie ma dużo, no i niektóre da się tak powiedzmy z marszu odrzucić. Że jeśli na przykład weźmiemy pod uwagę medium, no to da się tam powiedzmy kłócić o to, czy tam da się faktycznie znaleźć jakieś motywy mickiewiczowskie, czy generalnie wywodzące się z romantyzmu. Tak, jeśli weźmiemy na przykład taki bardzo, bardzo udany polski horror jak Pora Mroku, no to tam raczej nic takiego nie znajdziemy.
Mhm.
No i no, wydaje mi się, że tych polskich horrorów wyszło tak na przestrzeni lat łącznie może z kilkanaście, chyba mniej niż 20.
Maksymalnie może nawet. Mhm. Tak, no niezwykle mało. Nawet teraz, kiedy niektórzy już chcą tutaj obwołać, że mamy do czynienia z jakimś renesansem, to no w zasadzie w lesie dziś nie zaśnie nikt.
Znaczy ciężko to nazwać renesansem, no bo renesans to znaczy odrodzenie, a tutaj niezbyt co ma się odradzać.
Tak. Dokładnie, ale myślę, że niektórzy już by tutaj takie tezy wnosili, natomiast no właśnie mamy W lesie dziś nie zaśnie nikt i kontynuację tego filmu, więc jeszcze nie...
No mamy Wilkołaka, Apokawiksa teraz wychodzi i też Żuławski swoją drogą,
Tak, ale ciężko tutaj... Tak, no ale młodszy.
ale młodszy.
<laughs> Tak. No i na pewno właśnie te filmy, które będziemy omawiać, to warto już zaznaczyć, że fabularnie one często będą No ta fabuła albo będzie znikoma, albo trudna do opisania, albo tak zawiła, że będziemy polegać jedynie na naszych domysłach i myślę, że to jest coś ciekawego, że z tych filmów często pamięta się konkretne sceny, pamięta się konkretny nastrój, klimat i to on oddziałuje na nasze zmysły tak bardzo silnie, natomiast fabuła czy tam intryga jest czasem, myślę, no w połowie zapominalna zupełnie i te dzieła są trochę jak takie sny złożone z jakichś takich umownych wrażeń, pozbawione właśnie konkretów, o czym mówiłem w przypadku wierszy Mickiewicza, i właśnie bardzo silnie stawiają na domysły, na takie wizje, które nas urzekają, które pochłaniają właśnie swoją atmosferą. Ja jeszcze na koniec chciałem powiedzieć, chciałem podać mój przykład takiego filmu mickiewiczowskiego, ale z kinematografii światowej, spoza polskiego kontekstu, który mi się kojarzy z Mickiewiczem. To jest film Piknik pod wiszącą skałą z 1975 roku w reżyserii Petera Weira. To jest właśnie przykład tego, o czym mówiłem przed chwilą, czyli film, który no nawet nie zachęca do jego rozumienia. On oddziałuje na zmysły, na sferę, można takich powiedzieć, sennych marzeń, na majaki, na oniryzm. I właśnie tutaj Peter Weir, co często też robił w swoich filmach, ale tutaj najsilniej jakby stawia przyrodę i człowieka po dwóch przeciwległych biegunach, ten racjonalizm ludzki i jego poukładane życie przeciwko tutaj tytułowej skale, która jest no przyrodą, która istnieje, jest wisząca, tak, ale istnieje dużo dłużej od człowieka i skrywa dużo więcej tajemnic i prawdopodobnie tych tajemnic nie da się do końca zbadać ani opisać.
Jest wisząca.
I myślę, że to jest całkiem taki mały kontekst na początek.
Pewnie by się dało znaleźć jeszcze więcej tego typu filmów, ale to już byłoby bardziej szukanie tak generalnie inspiracji romantyzmem,
Mhm. Tak. Dokładnie.
czy nawet bezpośrednich ekranizacji.
Także dziękujemy za wysłuchanie podcastu Groza a romantyczność. Zapraszamy do wysłuchania pozostałych odcinków, a także do wzięcia udziału w pozostałych projektach realizowanych przez Fundację FKA.
Tak, i w kolejnych to już będzie bardziej nasz obszar tematyczny, w sensie będziemy mówić o filmach, bo jakby no jednak zetknięcie z poezją, nasze ostatnie takie większe to był <laughs> polski w liceum, więc już parę lat od tego minęło.
Ale miło było wrócić.
Tak, ale następnym razem Diabeł Andrzeja Żuławskiego.
Tak.
Andrzeja Żuławskiego, tak.
Andrzej Żuławski. Dziękujemy.